Siema, witajcie w kolejnym odcinku z Witchblood. To jest ostatni odcinek, ponieważ ta gra około dwie godziny trwa. A brakuje mi osiem minut do tego z Gorilla Tag. A gram już godzinę pięćdziesiąt cztery. Co znaczy, że już jesteśmy przy końcu, czyli poprzedni odcinek skończyliśmy dosłownie przy końcu, więc trochę słabo. Ale no, z tego co... O Jezus. Z tego co pamiętam, musimy iść najpierw tam na dół, bo tam są sekrety. Za kontrolków zapomniałem. Chyba ta. Dobra, najpierw musimy iść tu na dół. Bo tam u góry są sekrety, znaczy, bo tu na dole są sekrety, a tam u góry mamy iść. Raczej do bossa finalnego, czy cokolwiek na końcu będzie. E, więc najpierw tu bym chciał iść, zobaczyć, co w ogóle tu można znaleźć. Gdybym zaraz nie miał umrzeć. Szczerze mówiąc, nie wiem, w którą stronę mam iść. Ale i tak umarłem. Idziemy sobie w dół. Chwila, my się wróciliśmy. Okej, czyli tu w lewo nie ma sekretów, tylko po prostu się wróciliśmy. A tu w prawo co jest? O, pokój, w którym nas nie było.
I can handle this. I just need to be quick.
No nie powiedziałbym. Tu u góry co jest? Przejście do jakiegoś sekretu. Chociaż, że to chyba koniec już za chwilę. Więc nie rozumiem.
But strong armor, and yet such delicate workmanship.
Okej, więc wracam? Raczej sobie poradzę bez miecza. Bye bye. A tu na dole? Okej, a tu na dół. No więc raczej tu do góry mam iść, bo tam na dole nie widzę sekretów. Więc raczej tam na górę, na, na dół znaczy się trzeba iść, a tu jest sekret.
I've got Logan cornered, Father. I will avenge you.
Okej, jednak chyba na dół chcę iść. Co tu na dole jest? Zejście w dół, nie wiem, co mi to ma dać. Nie wiem, to gdzieś prowadzi? No to u góry prowadzi tu, żeby wrócić.
A tu? Co, zleciałem? Co zrobiłem niby? Save zloadować, bo ja nie chcę tego od początku tam iść. Dobra, mogę. A, tu spadłem. A ta tu mogę... Po to mogę powiedzieć po ten owoc. Opłaca mi się! Potem będę musiał wrócić. Nie, nie opłaca mi się, nie chcę. A tu na dół jest to. O, mogę sobie otworzyć przejście. No i to co innego już, to już wszystko zmienia. Teraz już mogę po owoc iść. Lecę po ciebie, owocku. Ru, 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 ru.
I really needed this.
No tak. Okej, ojciec. It's the final showdown. A no, for real.
See how this ends, and I accept my burden. Give me your powers, child. You have no idea what they'll do to you.
These powers are safer in my hands than with the likes of you.
Do you even have the strength to fight your powers?
Papa was innocent, Logan. He hurt no one.
I know what I am. There is no place in this world for our kind.
Co, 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 co? A, zombie? Co teraz jak mnie nie widzisz? You really think that will do something? It's the mighty rat! No serio, żaby. Myślałem, że jesteś lepszy od tego. Ja, bo mi się kończy już moc. Bro got slain. A uleczę się? Mój koszmar! Ropuchy z nieba spadające!
No cię coś boli, że ja mam z, z jednym i pół serca to robić. No ej, no way, że ja to zrobię, jak oni we mnie jeszcze strzelają na dodatek co pięć sekund. No jak ja mam to zrobić? No już nie żyję, no. Jak to mnie Mighty Rat uczył. Zawsze trzeba się odbić. Nie, nieważne, to tu nie zadziała. Nie mam już mocy. O, nagle jak mam mało H P, to się tam dostałem. Nagle. No i nie żyję, no. Co mam tu zrobić, co? No mnie kopnął, no. I teraz mogę go zaatakować? Nie, muszę teraz tego. I co? Aha, bo jestem fioletowy, dlatego nie mogę go zaatakować. A ja już moc straciłem. Ugh. Udało się? Omega, chyba się udało.
Papa. Papa. You can rest now, Papa. I will not become like him. I'll figure out how. There has to be a way.
Książka. Idź po nią. Idź po książkę. You have defeated Logan and avenged your father, but your adventure does not have to end here. Continue playing to discover every secret or challenge yourself by playing again on a normal difficulty. Jo, lecimy, wychodzimy z tego. A, czyli mogę po prostu dalej grać, no. No, więc to by było na tyle. Pójdziemy sobie do main menu. I jak zobaczymy, już nie muszę grać w tą grę, ale i tak w sumie skończyłem grę, więc to nie ma znaczenia, ale lecimy do Gorilla Tag.
Wyjdź z aplikacji. Teraz jestem w Gorilla Tag, jako Jajuszko Fox. No pewnie jak oglądacie ten film, to już dawno nie jestem Jajuszko Foxem, ale jeszcze jestem Jajuszko Foxem. I tu jest Cosmetic Stand. Aha, po prostu ją dostałem? Do ręki nawet. Nawet nie musimy jej zakładać. Look at this. It's the book. It's the book. Ocena książki sama w sobie, no taka trochę słaba. Fajnie jakby dało się zmieniać moce, że ogień, ten fantom, lód i by się inaczej świeciło, inny znaczek byłby, nie wiem, można byłoby zmieniać triggerem albo tym. Ale no, ludzie marudzą, że ta książka się nie otwiera i dlatego jest słaba, ale jak widzieliście przez całą grę w ogóle się nie otwiera, tylko była jako taka ikonka, no i w sumie mieliśmy ją na boku, że ona dawała moce, ale w sumie nie otwierała się nigdy. No chyba że ta książka z main menu to jest ta książka, ale wątpię. Um, ale no, książka taka trochę słaba, ale jeśli chodzi o grę, zakochałem się w tej grze. No jeśli oglądaliście wszystkie odcinki, no to wiecie, że, że ta gra to gra. No i jak wygląda, jak działa, o co chodzi. Ale mi ta cała fabuła, znaczy no trochę dziwna, no że zabili jej ojca i ona chciała się zemścić, na początku była w jakimś lesie, potem cave'ie, potem jakiś, znaczy miasto jej, potem jakieś bagna, dojo mojo, nie wiem, ale no. Mi się bardzo podobała ta gra i oby wam też się podobała, jak oglądaliście filmy, ale no, to by było na tyle w tym odcinku. Zdobyliśmy książeczkę, pewnie jak już to oglądacie, to wiecie, że mam książkę z poprzednich filmów, bo raczej to wrzucę o wiele później niż ją dostałem. Ale no, kiedykolwiek to wrzucę, oby wam się spodobało i pa pa, widzimy się w kolejnym odcinku. Znam życie, jak to wrzucam, już pewnie Halloween jest. Pa pa!